Także zakończony remoncik, ładnie, pięknie. Wszystko dzisiaj poszło. Także czekajcie. Zaraz wam pokażę. Także bardzo pięknie. Klient zadowolony. Także suficik poszpachlowany po zalaniu. Pomalowany farbą na zacieki białą. Zagruntowany, zeszlifowany, zagruntowany i pomalowany. Także wszystko ładnie odcięte na tasiemkę. Zrobione ściany ładnie. Grzejnik od razu też pomalowany na biało, odświeżony. Także wszystko skończone. Do następnego. Miłej niedzieli, pozdrawiam. Trzymajcie się.